Gotowi, by poznać prawdę o tym, co dzieje się, gdy w nocy na ekranach radaru pojawiają się punkty spoza mapy i nagle kończy się cisza, a zaczyna bieg wydarzeń, który wstrząsa polityką, wojskiem i opinią publiczną. Wyobraź sobie chłodną jesienną noc, gdy polscy żołnierze zaczynają rejestrować wrogie obiekty nad wschodnią granicą. Najpierw jeden sygnał, potem kolejny. Operatorzy obserwują, jak w okolicy 22 nadleci wielka fala rosyjskich rakiet i dronów skierowanych na Ukrainę. Dowództwo uruchamia operację o nazwie Wschodnia Zorza, która w języku wojskowym oznacza natychmiastowe poderwanie myśliwców F-16 i F-35, w tym maszyn z Holandii, aktywację przeciwlotniczych systemów i przekazanie do sojuszników informacji o zagrożeniu. W trakcie 7 godzin nad Polskę wleci kilkanaście rosyjskich bezzałogowców. Wstępny raport mówi o 19 wtargnięciach. Pierwsze obiekty przekroczą granicę około 23:30, ostatnie przed wschodem słońca, koło 6:30. Polska obrona powietrzna wykryje je, śledzi i, gdy tylko oceni ryzyko, zestrzeli. Żaden z dronów nie uderzy w lotniska ani w zabudowania, ale z nieba posypią się fragmenty, które strażacy, policja i wojsko będą zbierać przez wiele godzin. To już nie pojedynczy incydent z czasów pandemii, gdy rosyjskie rakiety przelatywały nad naszymi głowami bez reakcji. Tym razem obrona reaguje natychmiast. Procedury działają jak w podręczniku. Nad Polską latają stacje radiolokacyjne natowskich sojuszników, a po raz pierwszy w historii NATO polskie siły zbrojne strącają rosyjskie drony, które wleciały prosto z Białorusi. Premier Donald Tusk tłumaczy w parlamencie, że sytuacja jest wyjątkowa. To nie są obiekty, które wleciały z Ukrainy. Pierwszy raz lecą do nas z Białorusi, a to czyni prowokację jeszcze bardziej niebezpieczną. Zaznacza, że w ciągu jednej nocy obrona zarejestrowała 19 intruzów, choć ostateczne dane mogą być inne, bo liczenie rozbitków po bitwie trwa. Żartów nie ma. Wprowadzono pełną gotowość, a wschodnia granica NATO stała się polem, gdzie bezzałogowce wroga były konfrontowane z sojuszniczą technologią.
W obliczu takiej prowokacji Tusk natychmiast kontaktuje się z sekretarzem generalnym NATO. W sieci pojawia się film, na którym premier stoi obok szczątków zestrzelonych dronów i mówi, że każdy wrogi dron naruszający nasze niebo zostanie zestrzelony, bo Polska inwestuje miliardy w nowoczesną armię, by chronić niebo i ziemię. Gdy obrona powietrzna kończy swoje działania, premier zwołuje posiedzenie rządu na 8 rano, a potem staje na mównicy sejmowej. Tam przedstawia posłom raport. Ataki rozpoczęły się tuż po 22, kiedy rosyjska armia zaatakowała ukraińskie cele masowo. Polscy żołnierze natychmiast podnieśli myśliwce, a procedura Wschodnia Zorza została aktywowana. Najpierw informowano sojuszników, potem w nocy holenderskie F-35 wspomogły naszą obronę, a nad ranem konwoje strażaków i żołnierzy ruszyły w teren zbierać szczątki. Tego dnia premier przekonuje posłów, że nie chodzi tylko o incydent techniczny, lecz o akt agresji. Zwraca uwagę, że pierwszy incydent miał miejsce około godziny 23:30, a ostatni w okolicach 6:30. To ważne, bo pokazuje skalę, tempo i długość trwania ataku. Mówi, że trzeba potraktować to wydarzenie jako preludium czegoś groźniejszego i wezwać NATO do konsultacji. Stąd decyzja o formalnym uruchomieniu artykułu 4 Traktatu Północnoatlantyckiego, mechanizmu konsultacji, który ma wzmocnić wschodnią flankę sojuszu. Premier zwraca się do wszystkich ugrupowań. Musimy działać jak jeden pięść, bo tylko w jedności nasza interpretacja zdarzeń stanie się interpretacją NATO. Ostrzega, że wrogie drony przyleciały ze wschodu, a nie z zachodu. Przestrzega, by nie kierować gniewu na zachodnich sąsiadów, bo prawdziwy wróg znajduje się na wschodzie i trzeba tam kierować swoje emocje. Prezydent Karol Nawrocki, który jest zwierzchnikiem sił zbrojnych, od pierwszych sygnałów pozostaje w stałym kontakcie z wicepremierem, ministrem obrony i dowódcami wojska. Bierze udział w odprawie w dowództwie operacyjnym. Potem zapowiada, że będzie przewodniczyć odprawie w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego, bo bezpieczeństwo ojczyzny to najwyższy priorytet, a współpraca między prezydentem, rządem i wojskiem jest kluczowa.
Prezydenckie biuro informuje, że od pierwszych minut po naruszeniu przestrzeni powietrznej prezydent jest w kontakcie z premierem i ministrem obrony, a służby wymieniają informacje w czasie rzeczywistym. BBN apeluje do społeczeństwa, by ufało oficjalnym komunikatom i nie ulegało spekulacjom. Dziękuję tym, którzy strzegą polskiego nieba. To ważny sygnał, bo w sieci szybko pojawiają się fałszywe doniesienia. Prorosyjskie kanały próbują przekonać, że drony były ukraińskie, albo że Polacy sami strącili swoje maszyny, by wciągnąć NATO w wojnę. Prezydent i premier konsekwentnie zaprzeczają tym narracjom i podkreślają, że Polska wie, skąd przyleciały drony i jaki był ich cel. Dowództwo Operacyjne Sił Zbrojnych wydaje oświadczenie, w którym nazywa naruszenie granicy aktem agresji i podkreśla, że stworzyło ono realne zagrożenie dla obywateli. Informuje, że natychmiast uruchomiono procedury obronne. Radary śledziły kilka obiektów, a decyzje o neutralizacji podejmowano zgodnie z oceną ryzyka. Podkreśla, że część wrogich dronów została zestrzelona, a poszukiwanie ich szczątków trwa i będzie kontynuowane, bo każdy kawałek może zawierać dowody technologii wroga. Te poszukiwania prowadzą nie tylko żołnierze, lecz także policjanci i strażacy. W wielu wsiach wschodniej Polski słychać w nocy dźwięki syren, a następnego dnia w lasach pojawiają się patrole. Służby ostrzegają mieszkańców, by nie dotykali znalezionych fragmentów i by zgłaszali je odpowiednim służbom. Terytorialsi dostają rozkaz, by skrócić czas gotowości w województwach wschodnich. Ich zadaniem jest szybka reakcja na ewentualne kolejne incydenty. Minister obrony Władysław Kosiniak-Kamysz potwierdza, że wszystkie obiekty, które mogły stwarzać zagrożenie, zostały zestrzelone. Podkreśla, że procedury zadziałały, że radarowe systemy polskie i sojusznicze śledziły liczne obiekty i że decyzje o neutralizacji zapadły w odpowiednim momencie. Wyjaśnia, że wielu intruzów wleciało do Polski tylko na moment, bo korytarz lotu w pobliżu granicy jest wąski. Każdy, który zakłócał przestrzeń, był traktowany jako zagrożenie. Wspomina, że F-35 z Holandii brały udział w operacji, co pokazuje, że sojusznicy są gotowi natychmiast zareagować.
Dodaje, że poszukiwania fragmentów trwają i mogą potrwać dni, a Polska jest w ciągłym kontakcie z sąsiadami i sojusznikami. To jasny sygnał, że incydent jest traktowany poważnie i że każde naruszenie będzie wyjaśnione do ostatniej śrubki. Przed kamerami występują też przedstawiciele rządu. Wspólnie z prezydentem apelują, by nie wierzyć w plotki i pamiętać, że to Rosja jest agresorem. Najbardziej donośnym echem nocnych wydarzeń jest jednak decyzja o uruchomieniu artykułu 4 NATO i rozpoczęciu nowej operacji sojuszu. Premier Tusk mówi w Sejmie, że po konsultacjach z przywódcami krajów członkowskich Polska zwróciła się o pilne uruchomienie mechanizmu konsultacyjnego, by zademonstrować jedność i by NATO uznało incydent za atak na całą wspólnotę. W odpowiedzi, 2 dni później, sekretarz generalny Mark Rutte i naczelny dowódca sojuszniczy Europy, generał Alexus Grynkewich, ogłaszają operację Eastern Sentry, Wschodnia Straż. Jej celem jest znaczące wzmocnienie obrony powietrznej na wschodniej flance NATO, a zwłaszcza w Polsce, poprzez rozmieszczenie dodatkowego sprzętu i żołnierzy. Premier z trybuny sejmowej nazywa tę decyzję rezultatem polskiej interwencji i konsultacji, podkreślając, że prowokacja Rosji nie może pozostać bez odpowiedzi. W odpowiedzi, 2 dni później, sekretarz generalny Mark Rutte i naczelny dowódca sojuszniczy Europy, generał Alexus Grynkewich, ogłaszają operację Eastern Sentry, Wschodnia Straż. Jej celem jest znaczące wzmocnienie obrony powietrznej na wschodniej flance NATO, a zwłaszcza w Polsce, poprzez rozmieszczenie dodatkowego sprzętu i żołnierzy. Premier z trybuny sejmowej nazywa tę decyzję rezultatem polskiej interwencji i konsultacji, podkreślając, że prowokacja Rosji nie może pozostać bez odpowiedzi. Mówi, że sojusz potwierdza nie tylko naruszenie polskiego nieba, ale także jego agresywny i systematyczny charakter. Tłumaczy, że operacja obejmuje siły powietrzne i naziemne, elementy obrony powietrznej oraz zapewni sojuszowi konieczną swobodę reagowania na zagrożenia ze strony Rosji, w tym na pociski i drony. W innej części przemówienia stwierdza, że wysiłek nie jest zakończony i wzywa wszystkie siły polityczne do działania jak jeden pięść, bo dopóki pozostaniemy zjednoczeni, NATO będzie kierować się naszą oceną zdarzeń. Dla prezydenta i premiera to przekaz do opozycji, by odłożyła spory na bok i wspierała rząd w walce o bezpieczeństwo kraju.
Nawrocki, zapytany o tę operację, mówi w mediach, że jej uruchomienie było możliwe dzięki zgodnemu głosowi polskich władz. Dodaje, że zdecydował się podpisać dekret zezwalający na rozmieszczenie dodatkowych sił NATO w Polsce, co jest prawnym wymogiem w przypadku sojuszniczych misji. Podkreśla, że cieszy się, iż w ramach Wschodniej Straży Polskę wzmocnią kontyngenty z Danii, Francji i Wielkiej Brytanii. Wskazuje, że to odpowiedź na systematyczne rosyjskie prowokacje i że wzmocniona obrona nie jest wymierzona w kogoś innego niż agresor. Zapowiada, że będzie monitorować realizację operacji i że w razie potrzeby zwoła Radę Bezpieczeństwa Narodowego. Publicyści szybko zwracają uwagę, że starcie o drony stało się symbolem nowej, ostrzejszej polityki państwa. Premier Tusk, krytykowany wcześniej za powściągliwość, staje się zwolennikiem twardych działań i potępia uśpienie wschodniej flanki. Prezydent Nawrocki, choć pochodzi z innego obozu politycznego, w obliczu zagrożenia współpracuje z rządem i powtarza, że nie ma miejsca na partyjne gierki. W mediach pojawiają się analizy, że ta współpraca może być krucha, ale w tym momencie obie strony łączy wspólny cel – pokazanie Rosji, że prowokacje spotkają się z szybką i zdecydowaną reakcją. Nawrocki podkreśla, że wojsko i służby muszą działać sprawnie i profesjonalnie, a każdy incydent będzie traktowany poważnie. Premier przypomina, że nasza odpowiedź jest nie tylko militarna, ale i dyplomatyczna. Polska walczy o to, by interpretacja zdarzeń była zgodna z faktami, by nikt nie kwestionował, kto jest ofiarą, a kto agresorem. Emocje nie opadają po kilku dniach. W sieci krążą nagrania z nocnych operacji, migające światła F-16, odgłosy wystrzałów, filmy z poszukiwań fragmentów dronów w polu. W programach informacyjnych eksperci tłumaczą, czym jest artykuł 4, jak działają radary, jak wygląda współpraca z sojusznikami. W domach Polacy zastanawiają się, czy to początek czegoś większego, czy jednorazowy test. Na granicy wschodniej sołtysi i wójtowie mówią, że to nie jest zwykły alarm, że w ich okolicy nigdy nie widzieli tyle wojska, a dzieci patrzą na żołnierzy z mieszanką strachu i dumy. W szkolnych klasach nauczyciele opowiadają o artykule 4 i NATO. W kościołach księża modlą się za bezpieczeństwo i apelują o spokój.
I wtedy, w cieniu tych wydarzeń, przypominamy sobie, że geopolityka to nie tylko hasła i procedury, ale też codzienne decyzje. Czy poprzemy zwiększenie wydatków na armię, skoro oznacza to mniejsze środki na szkoły i szpitale? Czy będziemy gotowi na dłuższą obecność wojsk sojuszniczych w naszym kraju? Czy zrozumiemy, że artykuł 4 to nie stan wojenny, lecz instrument budowania wspólnej strategii? Odpowiedzi na te pytania będą kształtować przyszłość. Tymczasem nocna opowieść o dronach nad Polską już teraz stała się lekcją o sile procedur, potrzebie jedności i ograniczeniach rosyjskiej propagandy. W przyszłości być może będziemy wspominać ten incydent jako moment, w którym polskie władze, mimo różnic, stanęły ramię w ramię i zmusiły NATO do zwiększenia ochrony naszej wschodniej granicy. Wtedy zrozumiemy, że nawet małe, bezzałogowe maszyny potrafią wywołać wielką polityczną burzę.